Dzień dobry, ja właśnie pompuję mleczko i witam się z Wami we vlogmasie numer 16 w realistycznym poranku. Jak wygląda? Jest właśnie 5:50. Mała wstała o 4:00 coś. Nakarmiłam ją i teraz pompuję.
I would like.
Jest 8:15. Feronia ma swoje drugie karmienie w ciągu dnia. Mejzunia też już wstała. I zaczynamy nasz dzień. Jest 9:30. Feronia próbuje sobie zasnąć w tym bujaczku. My mamy przepyszną czekoladową owsiankę na mleku z mango i do tego oczywiście herbatka. Tak? Tak, Mejzunio? Dobre, smakuje Ci?
Tak.
Pyszne jest jedzonko.
Tak.
Yummy, yummy. Do owsianki nie dodaję żadnego prostego cukru oprócz bananka. Po prostu skrajam bananka do mleka i on się tak fajnie później rozpuszcza w mleku. Jest przepysznie i słodziutko. Tak?
Tak.
To my zajadamy. Jak tu nie kochać tej małej Mejzuni? Zrobiłyśmy jej włoski. Idziemy się ubrać, bo Feronia nadal śpi, więc ja też skorzystam i pójdę się ogarnąć w tym czasie. I wtedy zostanie nam tylko Feronia do przygotowania.
Jak widać, nie udało mi się ogarnąć. Dalej jestem w piżamie. W sumie wszystkie jesteśmy. I przyjechał gościu od zmiany Wi-Fi, dlatego że zmieniliśmy dostawcę. No i była ustalona godzina na dzisiaj wieczór, na chyba 18. No ale przyjechali teraz. I tak dobrze, i źle i dobrze, dlatego że miałyśmy jechać kupić Mejzuni czapkę mikołajową i potrzebuję jej na zajęcia, które są za niedługo, bo ma dzisiaj zdjęcia grupowe, więc fajnie. <laughs> Tak? You're going to the kids today? Na zajęcia. Tak, więc idę się szybko ogarnąć i musimy szybko pojechać, dlatego że o 1:30 zamykają ten sklep. W sensie jest przerwa w większości sklepów w Hiszpanii aż do 17, a zajęcia są na czwartą, więc musimy pojechać teraz, bo inaczej nie zdążymy. <laughs> Tak, Feronia? Tak. Jest w tym momencie 11 i Feronia jeszcze przed moim pójściem pod prysznic je drugie śniadanko. My już jesteśmy uszykowane. Jest 12 i Feronia ma kolejne karmienie. Na dworze jest przepiękne słoneczko, a my się pakujemy do samochodu i jedziemy kupić tą czapeczkę. Może jeszcze uda mi się kupić jakiś sweterek pasujący do tej czapeczki. Fajnie by było. <laughs> Mejzunia! Dojechałyśmy już do sklepu. Mam nadzieję, że jest otwarty. Wydaje mi się, że albo do pierwszej, albo do wpół do pierwszej, więc... A teraz jest chyba za 10 pierwsza, więc mam nadzieję, że nam się uda. Są czapeczki, to jeszcze ile do wyboru. <laughs> Super. Akcja czapka zaliczona sukcesem, a teraz wybieramy się do sklepu spożywczego po jakiś przysmak. <laughs> Jesteśmy głodne.
Jesteśmy już z powrotem, jest tak piękna pogoda dzisiaj, jest tak cieplutko na słoneczku i naprawdę grzeje, ale to tak grzeje to słoneczko. Niesamowicie, jak latem. Cudownie. Łapiemy witaminkę D. <laughs> Jest 2:30, ja właśnie nakarmiłam znowu Feronię. Ona sobie teraz gada na swoim hamaczku, a ja zabieram się za robienie jakiegoś obiadku przed zajęciami Mejzuni. W sklepie kupiłam kukurydzę, oliwki, dwa serki, taką szyneczkę i bazę na pizzę, więc zrobimy pizzę na szybko. I jeszcze w międzyczasie oczywiście podpompuję sobie mleczko. Mam tylko jedną pompkę. Dostałam ją od właśnie Priscilli. Tylko jest jedna. Potrzebuję jeszcze jednej, bo tracę strasznie czas na zmienianie. Pompowanie w jedną, drugą. To nie ma sensu. Dwie byłyby dużo lepszym wyborem. Nasza pizza jest już gotowa, żeby ją wsadzić do piekarnika. Nasza pizza jest gotowa. Zjadłyśmy pizzę. Może nie była <laughs> nie wiadomo jaka przepyszna, ale była okej. Była po prostu domowa. <laughs> Wiem, na przykład ze zakwasu. Oj, come on. Zakwasu robiłam, czy zaczynu to się chyba nazywa. Sourdough po prostu. Takie przepyszne były, że o, najlepsza pizza, jaka mogłaby być na świecie. No ale ten zaczyn potrzebuje tyle czasu. On jest jak dziecko. <laughs> Trzeba go karmić, dbać o niego. Więc tak. Może jednego dnia mi się uda znowu zacząć robić sourdough. O, sorry, Feronia. Już Mejzunia jest po zajęciach. Tym razem zostałam... Okay, go! It's okay, you can go alone. Przez całe zajęcia zostałam... I will stand here.
Przez całe zajęcia zostałam z Mejzunią na sali i było super oglądać, jak się bawi. I jeszcze do tego <laughs> robili właśnie to zdjęcie i jej nauczyciel przyniósł cały worek zabawek, znaczy zabawek, no dekoracji, jakichś duperelków do tego zdjęcia, okularki, no śmieszne. Ciekawa jestem, jak wyszło to zdjęcie, na pewno będzie komiczne. Pewnie w następnym tygodniu mi wyślą. Już się nie mogę doczekać, żeby to zobaczyć. <laughs> Ale no super, super to wyglądało. My jesteśmy w domku, relaksujemy się teraz filmem. Oglądamy Home Alone 4, czyli Sam w domu 4. Nie jest jakiś super, no bo wiadomo, jedynka i dwójka są najlepsze, ale wciąga. I Maisie się podoba, bo jest śmieszne, więc spoko. Zjadłyśmy kolacyjkę, miałyśmy kalmary. Feronia również zjadła sobie jakiś czas temu, teraz sobie śpi na mnie. I za chwilkę zabierzemy się za kolejne okienko adwentowe. Mejzunia otwiera numer 16 i co to może być? Pokaż mamie.
To nie to.
<laughs> Nie? Pokaż. Zrób z mamą kulę śnieżną. <gasps> Wow!